Telewizja Kopernik. Twój styl życia.
Pomogą zdobyć wykształcenie, zawód i znaleźć pracę, a przy okazji oferują zakwaterowanie, by młody człowiek mógł skupić się na edukacji. Odwiedzamy Hufiec Pracy w Ostródzie. Dobry zawód to taki, który odpowiada na zapotrzebowanie rynku. Stąd cała gama propozycji profesji, które można zdobyć w tym miejscu. Hufiec Pracy w Ostródzie to jednostka opiekuńczo-wychowawcza OHP, która zapewnia podopiecznym dach nad głową w internacie, co pozwala młodzieży skupić się na nauce i rozwoju.
Zapewniają ten dobrobyt, że tak powiem, mieszkanie, czyli internat, wyżywienie, wszystko jest opłacone.
Poznajemy nowych ludzi, tak? I też spotykamy się z tymi, pomagamy im w nauce, jak ktoś nie może i jest słabszy na przykład w czymś.
Istotnym elementem opieki nad młodzieżą są wizyty w komendzie hufca, gdzie jego podopieczni mają okazję porozmawiać z wychowawcami i uzyskać wsparcie.
Jak mamy jakieś problemy w szkole lub w domu, możemy przyjść, poradzić się. Dostaniemy zawsze jakąś pomoc, wsparcie.
Pomagają nam w lekcjach, organizują różnych tam kolegów, takich młodszych w naszym wieku, rówieśników, którzy potrafią nam pomóc.
Uczestnicy OHP uczący się na poziomie zasadniczej szkoły zawodowej w systemie dziennym mogą w 3 lata zdobyć jedną z szeregu profesji.
Jako że jesteśmy jednostką na Warmii i Mazurach, kształcimy dość wielu kucharzy, fryzjerów, mechaników pojazdów samochodowych.
Wynika to z zapotrzebowania na rynku pracy, który jednostka stale monitoruje. Oprócz zakwaterowania i wyżywienia, Hufiec Pracy w Ostródzie zapewnia swoim podopiecznym szereg zajęć edukacyjnych i kulturalnych.
A jakie sygnały zwrotne do Was docierają? Młodzież, która z Waszej pomocy skorzystała, utrzymuje się na tym rynku pracy, radzi sobie?
Tutaj mogę się pochwalić, ponieważ my co roku badamy losy absolwentów i tak jak na przykład badając losy ostatnich absolwentów, to ponad prawie około 70% znalazło, powiedzmy, zatrudnienie w wyuczonym zawodzie.
Ze wsparcia Hufca Pracy w Ostródzie może skorzystać osoba, która ma minimum 16 lat i jest absolwentem gimnazjum. Kadra hufca pomoże w znalezieniu pracodawcy, u którego będzie odbywana praktyczna nauka zawodu. W tej chwili ze wsparcia hufca korzysta 200 młodych ludzi. Hufiec Pracy w Ostródzie mieści się przy ulicy Sienkiewicza 9. Szczegółowe informacje o jednostce dostępne są na stronie internetowej Warmińsko-Mazurskiej Komendy OHP w zakładce Kształcenie i Wychowanie.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.